Samiczki i kiryski pandy do kompletu. I zamierzam jeszcze dokupić ze dwie bocje, żeby było troszkę więcej. No, bo są bardzo ładne i troszkę dbają o to moje ślimaczki, co tu są. Ja mam pełno świderków. O. Świder nad świderkami. No i tyle z tego co ten. Tabletki widzę, że się sprawdzają. Roślinki zaczynają coraz bardziej, coraz bardziej być bujne. O. I zaczyna znikać coraz bardziej krasnorost. O, to był cały. Już widać nawet kawałek kokosa, a nie było nic widać.